Słuchają Państwo Popołudnia Radia dla Ciebie. Minęła 17:30.
Ciągnie słuchacza do lasu. Ciągnie słuchacza do lasu.
Proszę Państwa, zgodnie z przewidywaniami naukowców Europę czekają coraz częstsze i coraz bardziej intensywne susze, również powodzie, huragany. Jednocześnie część zwierząt i roślin coraz gorzej radzi sobie w naszej strefie klimatycznej. Niektóre lasy cierpią na przykład z powodu ataku szkodników. Czy te zmiany niepokoją leśników? Odpowiada na to pytanie Julicie Nobis Ryszard Kapuściński, emerytowany wicedyrektor Lasów Państwowych, aktualnie prezes Ligi Ochrony Przyrody.
Jedni mówią, że się ociepla, inni mówią, że się oziębia.
No właśnie, nam się trochę te pory roku przesunęły, ale też i przesuwają się strefy klimatyczne i wędrują gatunki roślin i zwierząt, prawda?
Tak. I to jest taki trwały.
Jakie to są konsekwencje?
To są konsekwencje często i gospodarcze. No, z takich najbardziej obrazowych przykładów przemieszczeń niektórych gatunków to był ten szkodnik kasztanowców. Na szczęście nie zabija do końca, ale bardzo mocno osłabia. Oczywiście w pewnych sytuacjach niektóre drzewa mogą nawet i usnąć. Przywędrował z południa.
Ale nie tylko on, prawda?
Nie, nie tylko on. Z tym, że jeśli chodzi o przemieszczanie, to możemy mówić tutaj nie tylko o zwierzętach, ale i rośliny się przemieszczają i tak dalej. Z tym, że tutaj no, takich najbardziej widocznych przykładów dla przeciętnego człowieka to tak nie obserwujemy. Natomiast te, które są najbardziej dotkliwe, a więc jak się przemieszczają szkodniki, no to odczuwamy, no bo wiadomo, <laughs> że pojawia się jakaś choroba, czy jakiś szkodnik, który tam niszczy plony i wtedy trzeba interweniować.
I nam obgryza.
Z tym, że to mogą być takie sytuacje, jak bywały i wcześniej, że pewien gatunek się przemieszcza, potem się wycofuje. Także w koncepcji Natury 2000 jest takie stwierdzenie, że jakby jej celem jest zachowanie przyrody w stanie niepogorszonym. I tutaj już niektórzy się uśmiechają, no bo takie stwierdzenie zakłada, że przyroda jest no, czymś stałym, stabilnym, a w jej naturze jest zmienność, prawda? Dynamika. Bo oczywiście każdy gatunek nie żyje w próżni, więc jest zależny od pogody, od temperatury, od opadu, ale również zależny jest od całego towarzystwa, które z nim występuje, a więc jeżeli pojawiają się jakieś inne, nie tylko człowiek, oczywiście człowiek może ma największy wpływ na zmiany w przyrodzie ze względu na to, no, że ta myśl technologiczna spowodowała, że człowiek ma do dyspozycji różnego rodzaju urządzenia, zakłady, fabryki, które też, no, jeżeli nie są właściwie wyposażone, to potrafią bardzo negatywnie wpływać na środowisko, ale okazuje się, że przyroda i tak jest silniejsza od nas, czyli
To nie tylko człowiek szkodzi, prawda? Ja słyszałam, że i tak nas las porośnie, nawet jeżeli narozrabiamy, to przyroda wkroczy dosyć szybko na nasze miejsce.
to bardzo łatwo, ja pani powiem, to bardzo łatwo można było zaobserwować po tym okresie transformacji, kiedy wiele gruntów rolnych tej niższej klasy no, nie było uprawianych. No bo okazało się, że raptem no, chleba mamy pod dostatkiem. A po okresie transformacji, kiedy te słabsze grunty zostały pozostawione, nieuprawione, to bardzo szybko zarosły lasem. Bo Takim najbardziej potencjalnym, czyli takim jakby, no ten co się mówi klimaksowym zbiorowiskiem roślinnych w warunkach Polski, to jest właśnie las, czyli las wkracza za wyjątkiem bagien, jakichś miejsc silnie uwilgoconych. Tam, gdzie las nie jest w stanie rosnąć, to praktycznie każde inne miejsce potrafi opanować.
A jeżeli chodzi na przykład o te szkodniki, też chyba na uczelniach specjalizacje powstają, co zrobić z nowymi szkodnikami, które nagle nam się pojawiły w lasach.
To znaczy, ja pani powiem, to w lasach może nie ma tutaj jakiegoś napływu, że tak powiem, groźnych nowych szkodników, natomiast ujawniają się te, które w przeszłości były mniej aktywne. One były u nas, ale co jakiś czas dają jakby o sobie znać. W stosunku do szkodników leśnicy są bardziej ograniczeni w swoich możliwościach. Nie co do technologii i dostępności i środków, bo te póki co są, ale wiele preparatów jest niedopuszczonych do stosowania w leśnictwie.
Aha.
Generalnie w tej chwili jest taka tendencja, żeby maksymalnie ograniczać ingerencję chemiczną. Najbardziej narażone na skutki działania szkodników to są monokultury, czyli jednogatunkowe lasy sosnowe czy świerkowe. Takich mamy jeszcze sporo i to nie dlatego, że człowiek uprościł strukturę, po prostu są to lasy rosnące na bardzo słabych glebach, siedliskach i w
Nie. Ślisko, <laughs> dziękuję bardzo.
związku z tym po prostu taka jest jakby już natura tych lasów. I w takich lasach niestety szkodniki zwykle dają o sobie znać. Jeśli nie jesteśmy za bardzo nerwowi i nie za szybko działamy, jeżeli monitorujemy sprawę albo ingerujemy i w zarodku jakąś chorobę, tak, no to wtedy oczywiście jesteśmy w stanie nad całością jakby zapanować.
Zgniatamy, tak.
Proszę Państwa, to jeszcze nie koniec, za chwilę ciąg dalszy. Dowiemy się, że niektóre ptaki czy motyle przenoszą się nawet o 200 kilometrów na północ. Popołudnie Radia dla Ciebie, 17:39, wracamy do lasu.
Ciągnie słuchacza do lasu. Ciągnie słuchacza do lasu.
A my ciągle, proszę Państwa, o rosnących temperaturach na Ziemi. One powodują przesunięcie się rejonów występowania ptaków, motyli, przynajmniej niektórych, nawet o 200 kilometrów na północ. Inny skutek ocieplenia jest taki, że na wiosnę pojawiają się niektóre ptaki czy motyle wcześniej nawet o kilka lub kilkanaście dni niż jeszcze kilkadziesiąt wiosen temu. Wzrost temperatur powoduje też problem ptaków ze znalezieniem pokarmu dla piskląt. Artur Pacia, inżynier nadzoru, i Piotr Wojtas, specjalista służby leśnej w Nadleśnictwie Chojnów, mówią nam teraz o swoich obserwacjach.
To jest buchtowisko dzika. Akurat pod dębem, tu dużo żołędzi, on bardzo lubi te nasiona, ale jest to też zagrożeniem.
Ale dzik jest łowny, prawda? Zwierz.
Jest łownym, oczywiście jest prowadzony jego odstrzał, ale tak go dużo jest, że zaczyna zagrażać Warszawie. W Warszawie jest prowadzona taka akcja odłowu dzika. Z informacji otrzymanych z tamtego roku, że w Warszawie zostało odłowione ponad 600 dzików. Zostały odłowione i wywiezione w tereny puszczańskie, a więc nie zostały zjedzone.
Aha, to nie tak, że znaleźliście guźca może? <laughs> Kiedyś była taka akcja, że guziec zginął. Co się z nim mogło stać? Czy on padł?
Jest to gatunek obcy, afrykański, nie wiadomo, czy był w stanie przeżyć zimę, także tutaj mógł ktoś go po prostu też zjeść jak najbardziej, jakiś drapieżnik, także do tych wszystkich gatunków, które są obce dla naszego terenu, no niestety zima jest zabójcza.
Czy jakieś gatunki roślin czy zwierząt wyniosły się z tego lasu na przykład?
Na naszym terenie takich spektakularnych rzeczy nie było, żeby jakiś gatunek się wycofał. Owszem, fluktuacja populacji zwierząt jest w zależności od roku, od surowości zimy, a więc ilość gatunków, ilość sztuk.
To po ptakach chyba widać, prawda?
Po ptakach, po zwierzynie łownej, także po zwierzynie drobnej, która najczęściej na polach. W tamtym roku bardzo duże pogłowie kuropatwy się zmniejszyło ze względu na grubą warstwę śniegu i długą zimę. Tak samo zając też troszeczkę pogłowie zmniejszył, ale za to rośnie nam pogłowie sarny. Łosia to gatunek łowny, ale nie wolno w tej chwili do niego strzelać, myśliwi nie mogą robić odstrzału.
No tutaj na razie będziemy musieli się jakoś przedrzeć, bo tu po zimie widzę pospadało trochę gałęzi. Sprzątacie je?
Nie, są naturalną rzeczą i nie ma obowiązku ani potrzeby, żeby je uprzątać. Trochę inaczej jest przy drogach publicznych. Tutaj wspomniał kolega o zwierzętach, ale mieliśmy w przeszłości problem niedaleki, bo w przeciągu tam ostatnich kilku lat z dębem. Dąb był zaatakowany przez szkodnika owadziego. Chodziło o opiętka. W tym czasie pozyskaliśmy bardzo dużo drewna dębowego. Dęby zamierały z powodu właśnie występowania tego szkodnika, ale to powiedzmy, że to zjawisko już ustało i postępowaliśmy zgodnie z zaleceniami specjalistów. Zaatakowane drzewa zostały usunięte i dzisiaj już sytuacja się znacznie poprawiła. Od wielu lat, bo ten problem wcześniej się pojawił, jest problem z zamieraniem jesionu wyniosłego. Ten gatunek już praktycznie od wielu lat nie jest hodowany w szkółkach i nie wprowadzamy go na uprawach leśnych. Także jeśli mówimy o jakimś właśnie wycofaniu gatunku, to tutaj jesion jest takim, który rzeczywiście jest w tej chwili najbardziej zagrożony tym wycofaniem w naszych rejonach, ale i w całym kraju.
No ale to nie warto by wrócić? Nie ma takich planów?
Są takie plany. Instytut Badawczy Leśnictwa w Sękocinie prowadzi takie badania. Są preparaty, które są w tej chwili na etapie badań, testów i mamy nadzieję, że one przyniosą pozytywne rezultaty i za jakiś czas jesion będzie ponownie mógł wrócić na nasze uprawy, a w pierwszej kolejności na szkółki.
Obserwujemy przyrodę, przyglądamy się, znajdujemy gatunki chronione, to zaznaczamy na swoich mapach, żebyśmy nie niszczyli stanowisk takich roślin, czy ewentualnie miejsc ostoi zwierząt. Dzięki temu Nadleśnictwo Chojnów mamy certyfikat zrównoważonego rozwoju gospodarki leśnej, FSC. No i ostatnio dostaliśmy też PFC, drugi taki certyfikat, który świadczy o tym, że gospodarka leśna jest prowadzona dobrze, w zgodzie z potrzebami społeczeństwa i z potrzebami przyrody.
A przypomnę, że kolejny raz wybierzemy się do lasu dokładnie za tydzień, w środę. Popołudnie Radia dla Ciebie już 17:44.